doświadczenia. Także przejechanie na czysto tego konkursu to ogromny sukces. Tym bardziej, że jest to konkurs tylko dla osiemnastu, do osiemnastu lat, dla młodzieży do lat osiemnastu. Ale oto przed Państwem już kolejna para konkursu. Remigiusz Łopuszyński na koniu Winer lub Jeździecki Żukowo. Przygotuje się jako kolejna Ewa Typańska.
Przed nami, proszę Państwa, Remigiusz Łopuszyński na koniu Winer, reprezentujący klub jeździecki Żukowo. O tym jeźdźcu, jak i o tym koniu można mówić w samych superlatywach.
Tak, miło to jest bardzo. Ja już wspominałem, że klub Remi Żukowo to prywatny klub, który założył znany hodowca indywidualny szczeciński pan Władysław Łopuszyński. Właśnie Winer jest jego oczkiem w głowie. Jest to ogier, który na wystawie krajowej w Warszawie w ubiegłym roku zdobył złoty medal. Także poza karierą sportową czeka go również kariera hodowlana. Jest to wielka nadzieja, gdyż jest synem fetysza słynnego, który został sprzedany kilka lat temu z Łobza jako jeden z najdroższych koni sportowych w Polsce. A przypomnę, że z kolei fetysz był wyhodowany przez stadninę koni w Nowielicach. To syn słynnego ogiera niemieckiego, hanowerskiego Dido, który był założycielem wielkiej linii koni sportowych w stadninie koni Nowielice.
I Remigiusz Łopuszyński już w rozgrywce. I ciekawe, czy będzie to bezbłędny przejazd. Ale chyba czas będzie słabszy. Bezbłędny przejazd w wykonaniu Remigiusza Łopuszyńskiego i teraz zdecyduje o jego miejscu w konkursie szwajcarskim.
Zero punktów za chwilę Państwu podam, ale bez względu na wynik był
Czas rozgrywki za chwilę. Remigiusz Łopuszyński na koniu Winer, reprezentant klubu jeździeckiego Żukowo.
poinformuję Państwa, że ogier Winer, na którym Remigiusz startuje, to nie tylko sportowiec. Jest to ogromna nadzieja.
I oto dekoracja zwycięzców w konkursie jeździeckim klasy P, w konkursie szwajcarskim. Na miejscu pierwszym Remigiusz Łopuszyński na koniu Winer. Pierwsze miejsce dwadzieścia dziewięć i siedemdziesiąt dwie setne sekundy to czas rozgrywki Remigiusza Łopuszyńskiego. Na miejscu drugim za chwilę nagroda dla Amazonki. Najpierw nagrody od sponsorów. Remigiusz otrzyma piękne siodło jeździeckie.
Drugie miejsce Małgorzata Ciszek, L K S Dragon Nowielice, dwadzieścia dziewięć i osiemdziesiąt dwie setne sekundy to czas rozgrywki na koniu Kosmos.
Trzecie miejsce, proszę Państwa, to rower oraz, uwaga, tort lodowy ufundowany przez Augusto Kalisz.
Siodło jeździeckie również dla Małgorzaty Ciszek. Miejsce trzecie Agata Borowicka, L K S Dragon Nowielice na koniu Justas, trzydzieści dwie sekundy i sześćdziesiąt osiem setnych.
Rower, proszę Państwa, już dojeżdża do zawodnika, natomiast z tortem są pewne problemy.
Na miejscu czwartym Radosław Lesiński, klub sportowy Hubertus Biały Bór na koniu Bursztyn.
Został schowany, żeby nikt przez przypadek go nie podjadł. O, jest i tort. Fantastycznie. Trzecie miejsce i równie sympatyczna nagroda.
Miejsce piąte Remigiusz Szczerbiak, Ludowy Klub Jeździecki Żukowo na koniu Dromader.
Nie wiem, co można zrobić z rowerem jednocześnie i z koniem, ale to właściwie zmartwienie zawodnika, zawodniczki, która wygrała.
I szósty
Proszę Państwa, czwarte miejsce i upominek od firmy Coca-Cola.
Dromader, troszeczkę spłoszony tą uroczystością, ale już przypięte flo.
Prosimy o wręczenie.
I miejsce szóste Paweł Spisak, reprezentant Hubertusa Biały Bór na koniu Bujwit.
Piąte i szóste miejsce to, proszę Państwa, upominek od hurtowni Słodyczy Specjal. Wręcza pani Walentyna Wojciechowska.
Proszę Państwa, oto triumfatorzy pierwszego konkursu jeździeckiego klasy P, konkursu szwajcarskiego.
I są to pokaźne, proszę Państwa, torby ze słodyczami.
Brawa dla zwycięzców, brawa dla wszystkich, którzy wystartowali w pierwszym konkursie jeździeckim festynu w Golczewie.
Prosimy zwycięzców o rundę honorową, a Państwo żegnają naszych wspaniałych zawodników gorącymi brawami.
Oj, żebyście wiedzieli, jak ja rada niedzieli. Cały tydzień haruję, a w niedzielę tańcuję.
Cały tydzień masz szkolki, a w niedzielę do Polki. Obsiadana równiuśko, bo poleczka drobniuśko.
Wiele znakomitych sportsmenek na festynie w Golczewie, gwiazda polskiego jeździectwa, polskiego ujeżdżenia, szkoły polskiej, bo tak można nazwać tę konkurencję, Katarzyna Mielcarek-Jasińska. Dalej uprawiasz tę jakże trudną dyscyplinę sportu i nie wychowałaś jeszcze swojej następczyni, bo jako jedna jesteś w Polsce tą mistrzynią i tą najważniejszą.
Zajmuję się juniorami od pewnego czasu, praktycznie od momentu, kiedy założyliśmy swój własny klub. Ale no, niestety w naszym, w naszym województwie, czy tam w naszym okręgu jeżdżenie jest dyscypliną no, mało, mało popularną, powiedziałabym początkującą, raczkującą, że tak powiem. Dlatego moja uwaga głównie skupia się na siostrze, jak to się mówi w rodzinie najbliżej. No i siostra obecnie właśnie startuje na zawodach międzynarodowych juniorów, które odbywają się w Warszawie. Wypada nieźle, ma swojego konia, na którym sama jeździła i sama od podstaw go, go szkoliła. Także myślę, że może będzie następczynią.
Konkurencja ujeżdżenie konia w przeciwieństwie do skoków jest równie widowiskowa, ale troszeczkę bardziej tajemnicza, może tak to powiem.
Tajemnicza, dlatego że mało ją znamy. Jest ona, ja niestety miałam tego pecha, że mój najlepszy koń wczoraj mi się rozchorował. Ma zapalenie oskrzeli i, i musiałam przywieźć młodego konia, który jeszcze wszystkich tych elementów nie, nie, nie umie, ale te najtrudniejsze elementy szkoły ujeżdżenia są piękne. Jest to tak jak taniec na lodzie, kiedy konie robią taki właśnie kół w zawieszeniu, kręcą się w miejscu robiąc piruety, chodzą bokiem. No taki taniec na koniu, to, to po prostu gdyby człowiek to mógł no, przedstawiać w telewizji częściej, na pewno znalazłoby się wielu zwolenników i, i ta dyscyplina stałaby się bardzo popularna i, i, zna, i wielu znawców byłoby wtedy.
Proszę Państwa, majówka w Golczewie trwa. Myślę, że Kasię namówimy, aby zaprezentowała dla Państwa kilka fragmentów sztuki ujeżdżenia pod fantastyczną muzykę. Kolejne spotkanie w siódemce z Państwem o godzinie szesnastej trzydzieści, a na estradzie zespół Krąg, który tutaj rozbawia wszystkich na majówce w Golczewie. Do usłyszenia i do zobaczenia. S, a główną nagrodą jest Fiat sto dwadzieścia sześć P. Proszę Państwa, dwunastu zawodników zgłoszonych do startu w głównym konkursie w skokach przez przeszkody. Wysokość przeszkód sto pięćdziesiąt centymetrów i ciekawe, jaką formę zaprezentują jeźdźcy i ich konie.
Proszę Państwa, rozbudowane oto dwuczłonowa przeszkoda. Proszę zwrócić uwagę, że po pokonaniu pierwszej musi zawodnik
Koń Raffaello, siedmiolatek, jak na razie bezbłędnie zawodnik Armin Himmelreich pokonuje przeszkody.
Trzyczłonowego A zero, D zero.
Potrójny szereg i czysto pokonany przez zawodnika. Dobrze radzi sobie na parkurze Armin Himmelreich.
Dużą potęgę skoku tego konia bez
Metr pięćdziesiąt to już wysokie przeszkody, zero punktów karnych.
Zero punktów karnych. Czas w normie.
Za chwilę będzie podany czas przez sędziów. Pomiar elektroniczny na parkurze Łobeskiego Stadionu, na parkurze stadionu w Golczewie, a Armin Himmelreich reprezentuje Łobeski Klub Jeździecki.
Przed Państwem kolejna para konkursu.
Markus Dreher na koniu Elliot, Łobeski Klub Jeździecki.
Markus Dreher na koniu Elliot, reprezentujący Łobez.
Zawodnicy z Niemiec trenują w Łobzie, w stadzie ogierów, legitymującym się sporymi sukcesami w sporcie jeździeckim. Przede wszystkim znany jest to klub w województwie szczecińskim, a także w kraju i poza jego granicami. Zaprzęgi parokonne to domena tego właśnie klubu. Zbigniew Brzoskowski, wielokrotny brązowy medalista Mistrzostw Świata. Oj, pierwsza zrzutka Markusa Drehera i cztery punkty karne.
To kosztuje cztery punkty karne. Każda zrzutka.
Łobez słynący od lat, wspaniali jeźdźcy właśnie w powożeniu zaprzęgami parokonnymi, ale również mają na swoim koncie sporo osiągnięć w skokach przez przeszkody i w tym klubie jeżdżą również zawodnicy zagraniczni. Markus Dreher na koniu Elliot. I kolejny bezbłędny, nie, jedna, jedna była zrzutka u Markusa Drehera, cztery punkty karne. I za chwilę, proszę Państwa, reprezentant klubu jeździeckiego Zagost Stanisław Jasiński na koniu Senator. Teraz przeszedł na tak zwany własny garnuszek. No i musi zmagać się już na co dzień z problemami. On jako Stanisław Jasiński już nie jest pod skrzydłami klubu, który kiedyś reprezentował Hubal Łobez.
Tak, i to kolejna szkoda, podobnie jak z Bogusławem Jareckim, taki Stanisław Jasiński odszedł również do okręgu koszalińskiego. Jest to jeden z wybitniejszych jeźdźców polskich, uważam. Zresztą już jako junior zawodnik ten stawał na podium wszystkich kategorii. Był medalistą i ujeżdżenia, i wszechstronnego konkursu konia wierzchowego, która to dyscyplina przez wiele lat była jego podstawową. W tej właśnie dyscyplinie reprezentował nas na Igrzyskach Olimpijskich w Moskwie. A od kilku lat już, jak Państwo widzą, zmienił dyscyplinę, uprawia teraz skoki, również z powodzeniem jak swoje poprzednie dyscypliny.
Przed chwilą podwójny szereg bezbłędnie zaliczony przez Stanisława Jasińskiego, który dosiada senatora, ale wcześniej cztery punkty karne i teraz potrójny szereg i dobrze. Siódma przeszkoda, ósma i Stanisław Jasiński kończy prezentację przed publicznością w Golczewie. No szkoda tego jednego pechowego skoku.
Cztery punkty karne to wynik, jeżeli chodzi o błędy na parkurze, a zaraz po otrzymaniu czasu z fotokomórki będziemy wiedzieli, czy zawodnik utrzymał się w normie czasu.
Cztery punkty karne. Dodatkowo jeszcze, proszę Państwa, liczy się czas przejazdu poszczególnych jeźdźców.
A oto przed Państwem kolejny zawodnik, Jacek Bobik, na koniu Kabrol Amicon, Ludowy Klub Jeździecki Dragon Gliwice.
I Jacek Bobik na Kabrolu, reprezentujący Ludowy Klub Sportowy Dragon.